W tych dwóch kolejnych ćwiczeniach będziemy pracować nad wzmocnieniem y, przywodzicieli, y, czyli mięśni wewnętrznego uda, <clears throat> a, a także czworogłowe. Będziemy robić przysiady przy ścianie. Pierwsze ćwiczenie to będzie kolano do kolana w pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, leżąc na boku. Kładziemy sobie coś pod głowę, żeby kręgosłup ustawił się w prostej linii. Stopy przylegają do ścian, do ściany, do kanapy i ustawiamy je w ten sposób, że one są w linii z kolanem, czyli chcemy prosty kąt w kolanie, a następnie prosty kąt w, tutaj w biodrze. Długi kręgosłup, tak? Staramy się nie opuszczać tutaj tego y, lewej strony ciała na podłogę, tylko odsuwamy troszeczkę tutaj tą przestrzeń w pasie od podłogi. Te mięśnie troszeczkę nam tutaj zaczną pracować z boku w, w, w brzuchu. Ramiona do przodu, klatka piersiowa jest z tyłu wypukła, miednica jest w pozycji neutralnej, czyli moje guzy kulszowe są skierowane w stronę kanapy, plecy są rozluźnione, tak? Jeśli czujecie, że tutaj gdzieś w plecach Wam się spina, to spróbujcie odsunąć sobie troszeczkę to prawe biodro od klatki piersiowej i chcemy tutaj stworzyć przestrzeń i jednocześnie pod spodem stworzyć przestrzeń, tak? Czyli chcemy taki prosty kręgosłup. Między kolanami <clears throat> mamy przerwę, bo będziemy przysuwać to dolne kolano w stronę górnego kolana. Robimy jeszcze jedną rzecz. Przesuwamy lekko to prawe kolano do przodu, tak żeby ono było trochę dalej niż nasze lewe kolano, czyli to dolne kolano, tak? Mocno dociskając stopy do ściany czy do kanapy, stabilizujemy ciało. Następnie na wydechu podnoszę sobie tą dolną nogę do góry. Robię wydech do samego końca, a następnie wracam z powrotem w dół, tak? I biorę sobie wdech. Wdechy, na wdechach możemy się skupiać na tyle klatki piersiowej oraz boku, czyli rozprężamy tutaj tył klatki piersiowej, bok klatki piersiowej, robiąc wdechy przez nos, a następnie na wydechu uaktywniamy przywodziciel po lewej stronie, czyli ta dolna noga tutaj mocno pracuje i wracamy. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech.
Po pewnym czasie możecie też zacząć czuć, że tutaj ten pośladek w górnej nodze zaczyna Wam troszeczkę się spinać, napinać. To jest dobry też znak, że jesteście ustawieni w prawidłowej pozycji. On tak jakby też wspomaga nam ustabilizować tą pozycję. Także będziecie czuć ten górny pośladek, ale najbardziej tutaj ten przywodziciel. Można sobie wykonać dwanaście razy na to ćwiczenie, dwanaście razy na lewej stronie, a następnie położyć się na prawej, na prawą stronę. Drugie ćwiczenie w tym zestawie to będą przysiady przy ścianie z wałkiem. Ustawiamy się troszkę krok od ściany, tak żeby jak będziemy w dole w pozycji przysiadu, tak, żeby znowu stworzyć ten kąt prosty w kolanie i w biodrze, tak? Jeśli stopy będą za blisko ściany, to kolana nam pójdą za bardzo do przodu, z kolei jak będą za daleko, to będzie nam gdzieś ta miednica i to całe ciało uciekać do przodu, tak? Czyli ustawiamy sobie tak stopy, żeby były w linii z biodrem, z biodrem, z biodrami i jak idziemy w dół, żeby ustawiło się ładnie pod kątem prostym. Tak, ramiona przesuwamy sobie do przodu, bo chcemy mieć długi, prosty kręgosłup. Guzy kulszowe są skierowane w dół, także możecie nawet sobie wyczuć guzy kulszowe i zobaczyć, czy miednica przypadkiem nie jest za bardzo w przodoprzechyleniu i guzy nie są skierowane do tyłu. Tak samo do przodu tutaj nie powinna być podwinięta, bo góry, guzy kulszowe skierują nam się do, do przodu. Tak? My chcemy, żeby one były skierowane prosto w dół, w stronę podłogi. Ramiona do przodu, robimy wdech, zsuwamy się powolutku po kręgosłupie w dół, tak? Tutaj czujemy, jak mięśnie na miednicy nam się ładnie rozluźniają na wdechu, a następnie powolutku podnosimy się do góry. Tutaj można sobie pracować też z mięśniami, mięśniami na miednicy, napija, napinając je aktywnie, idąc do góry, tak? Tylko trzeba pamiętać o tym, żeby napiąć sobie mięśnie między guzami kulszowymi, a nie podwijać i spinać pośladki. Te pośladki nam będą pomagać podnieść do góry. Będziecie czuć pośladki, ale nie powinniście czuć ich bardziej niż mięśnie na miednicy, jeśli aktywnie napinacie mięśnie na miednicy, tak? Napinając aktywnie mięśnie na miednicy, skupiamy się na przestrzeni między guzami kulszowymi, tak? Do środka i do góry. I robimy to z wydechem, tak? Czyli wdech, idziemy w dół, guzy kulszowe nam się ładnie otwierają, rozluźniamy mięśnie na miednicy i na wydechu idziemy do góry, tak? Można napiąć mięśnie na miednicy i znowu idziemy w dół, rozluźniamy I do góry prostujemy. I musicie też zwrócić uwagę na to, co robi kręgosłup, tak? Czyli idąc w dół, my się nie przechylamy do przodu, ani nie wypinamy do tyłu. Idziemy pionowo w dół, tak? I wydech. I to ćwiczenie możecie sobie wykonać około dziesięć do dwunastu powtórzeń.